Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam Was oczywiście do GTA 5, tak, już bardzo długo nie było, dlaczego by nie nagrać, wiadomo. Jeżeli dzisiaj pojawi się oczywiście GTA, to i pojawi się też jeszcze jakiś filmik. Czasami tylko nie udaje mi się tego zgrać, ale zazwyczaj dwa filmiki się wtedy pojawiają. Jeden z GTA, czyli jakiś taki single, czy jak to tam fabuła, a potem jeszcze jakiś tam multik z BF-a, czy tam Skoda. Dobra, jedziemy z koksem. Gramy tutaj w tej chwili Trevorem. Trevor oczywiście to jest najgorszy zakapior w tej grze, ale to w nim kochamy. Przynajmniej ja. <laughs> Koleś jest naprawdę niepoprawny politycznie. Nie wiem, czy ja dobrze jadę, ale chyba jakoś tutaj dojadę, tak mi się zdaje. Najwyżej się rozpierdzielę. O! Trevor, do cholery jasnej, wstawaj! Niestety Trevor nie ma zbyt dobrej kondycji. Mógłbym zgarnąć tą motoróweczkę. I może bym tak zrobił. <laughs> Nie, dobra, nie ma czasu na pierdoły. Co to było? Mam nadzieję, że mi się tutaj wszystko będzie ładnie, pięknie nagrywać. Wow, siemano. Niezła fura, dziadek, niezła fura. Dobra, gdzie to jesteśmy? Tu? Aha, do siebie do chaty muszę po prostu pójść. Dobra, no to lecim. Bijaj się, Trevor. Stój, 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 stój.
Get back here. You're not even hidden. Have you got it?
I've been trying, Trevor.
Chyba jednak nie.
I've been trying.
Come on over here, all right? I ain't gonna hit you.
<laughs> Przypieprzy mu jak nic.
Trying.
I know, I know.
<laughs> Postaraj się bardziej.
I thought you said you wasn't gonna hit me.
I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley.
There's two Michael Townleys living in LS. One is 83 and the other one is at kindergarten.
No to chyba nie ten.
I asked the teacher to put him on the phone just to be safe, but she threatened to call the cops.
<laughs>
I ain't no molester, Trevor. Then I asked.
Shut up before I molest you, all right?
Słabo, słabo.
Now, is there anything else?
I looked through the phone directory. I did find a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
What's his wife's name?
Amanda?
Amanda.
Yeah.
You're a genius, you moron. Come on, get in.
<laughs>
Woo!
Don't you ever not tell me things I want to know!
<laughs>
Sorry, Trevor.
Ron, you little bastard! Get out here! We're going to Los Santos!
Nie wiem, dlaczego oni się z nim trzymają.
Are we? Not you, me and Wade.
What about me?
You're CEO of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money and tidy my shit up. Let's go.
<laughs>
Wade, come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking.
Żartuję.
You can suck me off.
<laughs> I wszystko jasne.
Are we gonna stop for ice cream?
<laughs> Ten jest debeściak, nie? We just stop for ice cream?
So we're headed to Los Santos then?
Yes, we are heading for the Santos. Los Santos.
Stop. Ice cream?
Dawaj, wbijaj. Wbijaj, ty durna pało.
We taking this one?
Get in! Where are your people at in Los Santos?
It's just my cousin there, Floyd. He's bunked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach.
No czekajcie, ja sobie coś sprawdzę.
What's the stop?
Family's important, Wade. Not as important
No dobra, jestem z powrotem.
as the man that employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year.
Sprawdzałem po prostu, czy mi się nagrywa. A, dobrze.
But it's important. We gotta pay this cousin a visit.
Bo tam raz miałem taki problem z dźwiękiem.
I ain't seen him in a while, Trevor.
Jeden dźwięk był za cicho w pewnym momencie, drugi był normalnie.
All the more reason to drop by.
Okay, that might be nice, but where are we stopping on the way?
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Because, you know, I'm getting kind of wet over here.
For fuck's sake! Another chapter of the Lost have descended on this fine town, looking to mourn and maybe revenge their dead.
Zamknij mordę.
I was thinking me and you could pay our respects.
Trevor, I don't think we'd be welcome there.
<laughs> Czemu on gada?
I mean, wasn't you the one that, well, sent them on their way to begin with?
Ciemno się robi.
Grief has a beautiful way of bringing folk together, Wade.
Teraz pytanie brzmi, czy my się wbijamy w ogóle do samego właśnie tego Michaela?
Just you wait. And besides,
You being marketed at now.
Wow!
Oh, shizzle!
Niezła pogodynka.
Unique malt beverage. A combination of everything that makes the
Kurde, mało brakowało, żebym się spojrzał tutaj na ekran nagrywanego materiału i mało co
caffeine.
camp's up here.
nie wypierdzieliłem.
I'll wait till dark before I drop in again.
Nie, tutaj jedziemy gdzieś tutaj blisko. Tu gdzieś byliśmy już raz. Chyba tutaj się rozprawialiśmy z całym tym gangiem motocyklistów. Betty. Ta, dokładnie. Motel.
The assholes here, they slipped. Ice took a hold of this whole place.
You're lost, but you are not forgotten, brothers. Go find that motherfucker.
O! <laughs> Znajdziemy tego pierdolca.
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it.
Podłóż bomby.
Yeah, I took them.
Przylepne, dobra.
Those are my gifts for these pricks.
Dobra, musimy się chyba tak skradać trochę, czy nie? Bo teraz szczerze mówiąc nie wiem. Dobra.
Aby wybrać bomby przylepne. E i R. Dobra, no zaraz, zaraz wybiorę. No dalej, dalej, dalej.
Johnny K wasn't fit for the Lost MC.
O cholera.
Billy Gray, man, you were the lost MC chapter man.
Nie wiem, czy ja tu muszę? Dobra, wybierzmy tutaj. O, bomba jest.
It's been all to make proud of.
Dobra, używając L2, potem naciśnij R2, żeby rzucić ładunkiem przylepnym.
Billy would have never let this shit go down.
Okej.
One creepy little dealer taking down a whole chapter. Ridiculous.
I R2.
Lie.
Okej.
Shape they left this place in.
Naciśnij R2, aby podłożyć ładunek na ziemi lub pionowej powierzchni. Aha, no dobra, wszystko jasne. Jeden ładunek już mamy podłożony, zobaczymy, co dalej. Muszę tak chyba delikatnie tutaj się skradać, żeby mnie nikt nie zauważył. Tutaj co prawda są te gamonie. Mam tylko nadzieję, że mnie nie zauważą. Ale będzie rozpierducha. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze do tego tutaj walniemy. Ups. Co to było?
There you go.
Co jest? Co, nie mów, że tutaj oni już mnie wykminili. No pięknie, jeszcze ktoś dzwoni. Obsługa klienta. No niestety, muszę odebrać. Poczekajcie. Wow, dobra, jestem z powrotem, słuchajcie, ale mi przedstawili ofertę. Po prostu nic, tylko chlasnąć ich w mordę. Z sieci Play oczywiście. Nie wiem, jak można
That's the spot.
takie oferty przedstawiać komuś, kto no, przekracza ten rachunki, przekracza wynikające z abonamentu. I zamiast tutaj przedstawić coś korzystnego, to oni jakieś w ogóle debilne oferty mi tutaj przysyłają, na które na pewno się nie zgodzę. Czy ja muszę w ogóle tak blisko podchodzić? Zaraz, to jest... Dobra, tutaj. Trzymaj. Teraz jeszcze tylko, nie wiem, czy to jest ta chałupa, ale chyba tak. Nie wiem, czy ja tam dorzucę. Ups, chyba nie dorzuciłem. Dobrze. <laughs> Kopali gościa jakiegoś.
Co oni tam za kolesia klepią?
It's you! You're back, you creepy fuck!
Wow!
It's the maniac, brother!
Spieprzajcie! Fuck off!
This time we're gonna ice him!
<laughs> O, fuck!
You're worse than the Molotov Hawks!
<laughs> Pieprzcie się! <laughs> No niestety nie udało mi się. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Nie możemy się tak wychylać. Bardzo zaciekawiło mnie to, jak oni klepią mu michę. Co za mędy. Jak tak można?
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it.
Zamknij mordę.
Yeah, I took them. Those are my gifts for these pricks.
Dobra. Nie możemy tego chyba szybko załatwić. Dobra. Mamy już bomby przylepne. Jedna jest. There you go. Okej.
Okay, wasn't fit for the Lost MC.
Billy Gray, man, he was a Lost MC chapter prez.
Something older they could be proud of.
Okej, rzucamy.
Snitching, man, that was bullshit.
Billy would have never let shit go down right here.
Baja.
One creepy little dealer taking down a whole chapter. Ridiculous.
Let's take a ride.
Teraz tam.
Shape they left this place in.
Okej. Zaraz, a gdzie oni pojadą? Schowajmy się na chwilę. Mam nadzieję, że chłopaki tam pojadą dalej. Że mnie nie wykminią. Dobra, pojechali sobie. Teraz najlepiej chyba będzie się cofnąć tutaj teraz. Wow, wow, wow.
Sister! Get your ass out here!
Zamknąć tam ryja.
No, we're here to take care of them. Get on out here before I petrify
Dawaj, trzymaj. <laughs> To jest to, tak jest.
Spot.
Ale będzie jadka.
The only guys out here are brothers of the Lost Motorcycle Club.
Wow.
Brothers I might add.
Moment, bo tam cholera te tępe dzidy stoją. Ja muszę tutaj jakoś naokoło chyba pójść. Bo nie chciałbym znowu powtarzać tego. Dobra, pójdźmy tędy. Mam nadzieję, że tutaj mi się to uda. Dobra, to jest gdzieś tutaj ta chałupa. Pójdziemy naokoło, to chyba mnie nikt nie będzie widział. W razie czego przeskoczymy sobie przez płotek. O, właśnie tak.
No dobra. Ciekawe, czy to jest to. Dobrze. Okej. Skakuj. Zdetonuj bomby przylepne naciskając D-pada w lewą stronę, więc jedziemy, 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 jedziemy. Wbijamy się pierw na furę, bo nie chcielibyśmy... Ła? Gdzie jest nasza fura? O, w mordę. Wow, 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 to jest jakiś kolo. Ej, gdzie jest moja fura? Czy ta tempa dzida odjechała gdzieś? Dobra. Zobaczmy, co się będzie działo. <laughs> Troszkę się pewnie zdziwili.
You gonna come here to fuck with me? This is it, you useless pricks!
Okej, no chodź. No chodź, chodź.
Put him in the ground, people.
O, morderza.
You'll fucking die here! Come on!
O! Gidzie!
Make way, brother.
Ścierwo. Jeszcze ktoś coś chce? Chodź.
Do it for the brothers!
Gdzie ta menda? O! Schowaj się na chwilę.
Go, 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 go!
Dobra, gdzie oni są? Dobra, śmigamy. Chyba do wozu teraz. A to jest nasza fura. Czy ja ją tu zostawiałem? Możliwe.
Now that that's over, let's get out of town.
No dobra.
Los freaking Santos.
Nara.
Got go, man. I got to bang and screaming, but then not the nice kind.
<laughs> O, Peszek, jak to mówią, Peszek. Kurde, ale pada jak cholera.
Good, Wade. We don't have to think about the law no more.
A, bolało.
Let's go find my old buddy.
Znajdźmy naszego kolegę.
This Michael Townley guy must have pissed you off real bad for you to want to
Nieźle cię wkurwić. <laughs>
find him so much.
He didn't piss me off. The guys that killed him, the federal government, they pissed me off.
But if he's dead, who's this?
Okej.
Now you're starting to grasp the pertinent questions. Who is this guy using my dead friend's tired-ass movie quotes? With my dead friend's alias? And my dead friend's family? In a house that must have been paid for with my dead friend's stashed millions?
Aha.
Wow, that's a real mindfuck.
<laughs> Ten ma teksty. <laughs>
I'm gonna stick my boy in your eye, it's gonna come out of your Here, huh?
I didn't mean anything bad.
Ten, jest zajebisty tylko jak. That is fantastic!
Because I'm gonna fuck your tiny mind, huh?
<laughs> Are we going for the ice cream?
Please, don't turn me into anything.
Co on robi?
Wait.
Oh crap.
Are we nearly there yet?
Wbijemy mu się na chatę, coś czuję.
Are we nearly, nearly there?
If you keep this up, you're not gonna get there at all.
<laughs>
Can you tell me a story?
No, Wade.
Let's play a game then. You know animal, mineral, or vegetable?
Zagrajmy.
I'll go first.
Co?
I'm nanotechnology.
You're what?
What?
Ooh, damn it. I gave it away. I wasn't supposed to say what I am.
<laughs> Czym jestem?
I'll start again. Animal, vegetable, or mineral?
Hey, how about this? I'll tell you a story if you promise never to speak again.
I like stories.
Czekajcie, bo ja czytam, co on tutaj gada.
This story's about a boy called Trisha.
Trisha.
Is Trisha a boy's name?
It doesn't matter.
<laughs>
He was weird. He was the smartest, toughest, weirdest kid in Canada. Well, in the Canadian border region of America.
Okay.
This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have, but he didn't know what to do with it.
Okej.
That's it.
No i?
That giant sprawl, Los Santos.
Oh, this is it. This is it.
O, będzie bolało!
Oh, this is Gee! This is Los Santos.
I guess it is.
I always wanted to come here.
But you got stuck in the desert?
<laughs>
It's still San Andreas.
On jest, nie, są naprawdę mega.
Best car in the state.
Gdzie my w ogóle jedziemy? Ale to nie dojeżdżamy do Los Santos, tylko ja widzę, że my dojeżdżamy tutaj do jakiegoś... Co to będzie się mieściło? A, tu. No dobra, i? Dobra, schowaj tego gnata. Wariacie.
So, Michael, this is where dead men come back to life.
Michael.
It's been nearly 10 years.
No właśnie.
For another day or so, huh, old friend? You motherfucking fuck! I grieved for you!
<laughs> Motherfucking.
You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck!
<laughs>
Cousin Floyd don't live here.
Dawaj, dawaj.
Los Santos, the city of shitheads.
Los Santos.
Where else would he be?
It's Vespucci Beach where he's staying.
Dawaj, jedziemy na... O Jezu.
Will you tell me the story about that boy, Trisha?
Jedziemy na skróty.
Ah!
<laughs>
Where were we?
That boy Trisha.
Right. So, this kid, he could fly planes. So, he signed up for the Air Force to fly all day long and bomb villages and maybe, just maybe, drop the nuke. And it was all going well until one day, just before he got his wings, an evil witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable and grounded him for life.
That's terrible.
Aha.
It was! Sent him into a deep pit of despair.
Chyba opowieść o Trevorze.
Just then, just when he hit rock bottom, he met a fat, silver-tongued troll under a bridge.
Trisha. <laughs>
That's cool. What was the troll's name?
Złotoustego trolla.
Mike, Michelle.
A lady troll?
Yeah, he had tits like one, but no, he was a boy.
Michelle is a funny name for a boy.
Well, this was a funny boy.
<laughs>
He sat under his bridge, robbing anyone who passed him by. Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such. And he persuaded our hero that maybe he should rob people too. And you know what? Little Trisha did rob people, and little Trisha
Nie, dobry jest ten koleś. Jedno, co muszę wam powiedzieć, jednak tryb fabularny jest naprawdę zajebisty w tej grze.
for a while, until the troll met another troll in the strip club, and they fell in lust.
Głównie właśnie przez te dialogi tutaj.
And he bought her a pair of fake troll tits, even bigger than his real troll tits, so she could make more money and hey, maybe a little on the side with alcohol work.
Całą tą opowieść. Powiedzmy, że online no szału nie robi, ale jeżeli chodzi o tryb fabularny,
But
Oh, we're near Floyd's house.
mega, mega. Świetnie.
I seen it on the iPhone map. I'll give you directions. Go straight on here.
Ale to na pewno nie jedziemy do Michaela. Serio? <laughs> What the fuck?
It's straight here.
What? To on na pewno tu nie mieszka.
This is the place. I think it is, at least.
Nie, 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 nie tu. What the fuck? Co to za miejscowa?
Cousin Floyd!
A to do jakiegoś kuzyna się wbijamy? O co to come on teraz?
Come up here, Trevor.
Dawaj, dawaj, Trevor.
Me, Wade.
Who?
Me, Wade, your cousin.
Who?
your cousin! Fuck! He's come to visit you, you rude fuck. Now get up off the floor and fix me a fucking drink.
Oh, you wait. <laughs>
I heard you was off smoking meth somewhere.
No, not somewhere. Here. He's gonna smoke meth here. Give me a fucking lighter.
You can't smoke here.
Okay.
This is my girlfriend's place. She's at a business conference. You can't smoke here and you can't stay here.
How's it going, cousin? It's been a while.
Yeah, I ain't seen you since you was caught in Evelyn's bed.
That was never proved.
You gotta go, both of you. My girlfriend, she'd kill me if she knew I had guests.
No, it's not much of a girlfriend if you don't like your family. Now, would you get me a fucking drink? I'm not gonna ask you again.
<laughs> Nie no, będę weźciak jest, słuchajcie, Trevor.
Wait, I ain't got no booze.
Well, then you go out and fucking get me something. You go too.
All right.
Fuck.
Można wykorzystać mieszkanie Floyda jako kryjówkę. Zaparkuj pojazdy w wyznaczonym miejscu, aby je zapisać. Aha, czyli ma po prostu metę już teraz w Los Santos. Okej, okej. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Następny odcinek już wkrótce oczywiście. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji i czekajcie na jeszcze filmik tegoż samego dnia z jakiegoś z multików. Dobra, trzymajcie się, cześć!